Emil się skrada po małej, Vaculik skrada się po dużej, wszyscy skradają się na pierwszą pozycję, Woźniak odpuszcza, Dudek prowadzi, Woźniak przycina, Woźniak między Vaculikiem, Sajfutdinowem, Dudkiem, cała czwórka, ciasno, ciasno jak będzie na wyjeździe z tego pierwszego łuku, Dudek znowu się napędza, Woźniak znowu prowadzi, Vaculik po raz pierwszy dzisiaj na ostatniej pozycji, Emil trzyma kredę, jak nie on, jak to się wszystko rozstrzygnie, cały czas ciasno jak w ulu, czy będzie miodzio dla Stali Gorzów? Szymon Woźniak prowadzi, wiezie w tym momencie remis. Vaculik może odmienić jeszcze losy tego spotkania, może dać się Stali wygraną. Dudek tak samo może strzelić Woźniaka i dać Apatorowi bardzo ważną pierwszą od dawna wyjazdową wygraną. Dudek się skrada, Dudek po małej, jeszcze nie starczyło. Cały czas na prowadzeniu Szymon Woźniak, tak jak przez całe spotkanie, cała czwórka blisko. Woźniak zwycięża, Vaculik do kreski, remis, remis, remis przez całe spotkanie pachniało tutaj remisem między tymi dwoma drużynami.
Żeby wyrwać Grudziądzanom cokolwiek. To jest cyrk, wejście w drugi łuk się cieszy, bo tam siedzą kibice z Grudziądza. Leon Madsen jest blisko, trzeba na niego uważać, bo to specjalista od akcji na ostatnich metrach, na ostatnim łuku podjeżdża pod Czugunowa, ale oni uciekają, nawet się nie oglądają i ułożeni są dość dobrze w parę, nie przeszkadzają sobie, prą do przodu, krawężnika pilnuje Tarasienko, szerzej rozpędza się Czugunow, ostatnie kółko spowoduje, że bieg 15 będzie szalenie interesujący dla całego Grudziądza. Wiwatują ci kibice GKM-u siedzący na drugim łuku. Madsen jeszcze raz, Madsen czy Tarasienko? Madsen zrobił to czy nie zrobił? Chyba nie.
O!
Madsen.
Jednak!
Jednak Madsen. Jeżeli tak dojadą do mety, to Unia Leszno już dziś będzie się cieszyć z awansu do fazy play-off. Jeszcze tylko jedno kółko szans, nadziei, bardziej złudzeń grudziądzkich na to, że uda się wreszcie sforsować bramy play-offu, ale to się nie uda, to się nie uda po raz dziewiąty z rzędu. Znowu o krok, znowu o włos, znowu to robią swoim kibicom. Najpierw fundują im zawał, a później niepotrzebnie się denerwowaliście, przecież jest jak zwykle.
Dzieje się tam Jason Doyle, więc jest dobrze. Na trybunach wszyscy stoją, to jednak ma być wesołe, choć deszczowe pożegnanie z PGE Ekstraligą.
Obrazki są naprawdę wymowne, trybuny się cieszą, trybuny szaleją, bo to jest fajny, dobry akcent dla Wilków na koniec tej ekstraligowej przygody, a jednocześnie pada deszcz, a jednocześnie kurzy się jak na Saharze. Wymowne, wymowne obrazki. Jason Doyle i Andrzej Lebiediew przed Smektałą i Licejem zaczynają ostatnie okrążenie Ekstraligi w Krośnie w sezonie 2023. Po płocie Lebiediew, gdyby tutaj zrobił klopsa i skończyłoby się remisem, nikt by mu tego nie wybaczył, ale nie ma czego wybaczać. Wilki wygrywają 15 i zwyciężają po raz trzeci w tym sezonie.
Dobrze drugie pole, dobrze Mateusz Cierniak, na pewno dużo lepiej od Małkiewicza. Ten obietnie przy krawężniku. Małkiewicz, co on zrobił? Jak zakpił teraz z Mateusza Cierniaka i ten musi kombinować, musi jechać szeroko. Pokazał teraz swoje możliwości, swój charakter. Kevin Małkiewicz, jaka przyczajona sylwetka, co on tutaj wyprawia? Teraz wyprzedzony przez Cierniaka, ale myślę, że wielu kibiców Sparty pozytywnie się zaskoczyło tym, co zrobił na tych pierwszych metrach. Kevin Małkiewicz, Cierniak już ucieka, drugi jedzie Dan Bewley. No i właśnie on spróbuje wyprzedzić zawodnika Motoru Lublin. Kacper Grzelak jedzie na czwartej pozycji i spróbuje się zbliżyć do Kevina Małkiewicza. Grzelak bliski wyprzedzenia wychowanka GKM Grudziądz. Teraz doszło do delikatnego zwarcia, trochę wywieziony Małkiewicz, ale patrząc na to, co wcześniej wyprawiał, to my wiemy jedno, on się tutaj absolutnie niczego nie wystraszy. Bezkompromisowy jest ten 16-latek. Teraz mocno wykantował, to nie była do końca płynna jazda na tym pierwszym wirażu na wyjściu z tego pierwszego łuku. Za chwilę ostatni łuk, czy Małkiewicz dowiezie trzecie miejsce? Dowiezie i no, trzeba przyznać, będzie co analizować na tej powtórce, bo pokazał niesamowitą odwagę, charakter.
No i
Kevin Małkiewicz. Piotr Pawlicki teraz może sobie przypomnieć to uczucie, jak na razie to uczucie nie jest zbyt przyjemne, potraktowany bez pardonu Peter Pawlicki na ostatnim miejscu, z przodu Artiom Łaguta, duet gości Kubera i Lindgren postara się z nim jeszcze dowiązać jakąś rywalizację, ale też Peter Pawlicki nie chce kończyć tego meczu w takim stylu. Taką kontuzję, jaką miał, trzeba leczyć 6 tygodni, jemu wystarczyło 3 tygodnie i jak widać, on jest gotowy do walki, on jest gotowy do ścigania się tak blisko bandy, chyba jeszcze nikt w tym meczu nie jechał i wcale mnie to nie dziwi, no bo jak widać zupełnie, zupełnie ta orbita nie przynosi korzyści. Wraca do jazdy przy krawężniku Peter Pawlicki, traci dystans i to wyraźnie do Lindgrena, jak również do Dominika Kubery. Ciężko będzie o to, żeby jeszcze w tych tumanach kurzu tutaj wydarzyło się coś ciekawego. Piotr Pawlicki na ostatnim miejscu, z przodu Artiom Łaguta, można powiedzieć typowy bieg dla Sparty Wrocław, jeśli chodzi o ten mecz. Jeśli jeden znakomicie startuje i przywozi 3 punkty, no to ten drugi zawodzi i tak było w tym wyścigu w przypadku duetu Łaguta Peter Pawlicki. 3-3, 41, 4.